Cześć wszystkim, Polo z tej strony. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Właśnie jestem w drodze na jezioro Grosse po niemiecku. Jest to dosyć duże jezioro, nawet z ładną plażą. Zobaczymy dzisiaj, co z tamtego jeziora wyjdzie. Mam nadzieję, że parę rzeczy znajdziemy. Oczywiście przy jeziorze nie ma żadnej budki z lodami, z jedzeniem, piciem, że tak powiem. A więc na monetki bym w sumie nie liczył. Aczkolwiek sam jestem ciekaw, co z tego jeziora wyjdzie. Ale to zobaczymy za chwilę. Będziecie mieli też parę przebitek z jazdy. Jeżeli mi się uda coś nagrać, to Wam po prostu wrzucę tutaj do odcinka. I teraz tak, no też miałem parę pytań na mailu, co tak naprawdę planuję wrzucać na kanał. Na kanał planuję wrzucać głównie poszukiwania. Aczkolwiek to możecie zobaczyć, bo właśnie dzisiaj jest środa, wszedł film na mój kanał. Tam prawdopodobnie coś wspominałem o tym, ale powiem jeszcze raz. Będziecie mogli zobaczyć głównie poszukiwania, a w późniejszym etapie rozwoju kanału planuję zakupić busa, delikatnie go przerobić na kampera albo coś już całościowo. Zobaczymy, jak po pierwsze fundusze na to pozwolą, po drugie czas. Będę planował, znaczy będę się starał robić to samemu, ale jak to wyjdzie, to też zobaczymy. Dużo rzeczy no jestem w stanie zrobić samemu, albo się też nauczyć. No i co, będziemy też zwiedzać. Planuję, no jak to się wszystko rozwinie. Aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. Jestem pozytywnie nastawiony na to. Będę planował zwiedzić trochę świata, zawsze mnie to interesowało. Ale co z tym wyjdzie? Zobaczymy.
Porobione jakieś budki, szałasy, właśnie tam stoliki dodali. W tym miejscu ktoś se zbudował mostek na tratwie. A tam gdzieś w oddali, o, przybliżę wam, wędkarz. Ciekawy, ciekawy jestem, co złowił. Plaża tak wygląda. I zobaczymy, co z tego miejsca znajdziemy. Pierwszy sygnał, w sumie na ziemi leżał zawleczka od puszki od piwa. Jak na chwilę obecną same kapsle. Tu kopałem, tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta. Tam kopałem, tutaj, tutaj. Same kapsle wychodzą, ale nie poddajemy się, szukamy dalej. Dosyć wysoki sygnał. Wykopię i wam pokażę. Co innego, nie? Ta nakrętka od butelki. Mamy pierwszą monetkę. No, złap jakoś ostrość. 20 groszy z tej dziurki. Bardzo ładnie. Oby tak dalej. Tam było 20 groszy, a tu już mam 10 z kolejnej.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages.
Plaża przeszukana. Za chwilę Wam pokażę, co znalazłem. Nie ma tego za dużo, ale i tak fajnie. I ubieram wodery i wskakuję do wody. Za chwilę się widzimy już w wodzie. A z plaży sami wiecie co i 30 groszy. Chciałem Wam z wody pokazać coś ciekawego, no ale nic tutaj nie ma. Jedyne co znalazłem to kapsle. Już niektóre zostawiałem, bo widziałem już ten po sygnale. Kawałek blaszki i ołów. Akurat gdzieś tu było wybite. Ostrość jest 30 gram ołowiu. No trudno. Trzeba jechać dalej na kolejne jeziora. To już na tyle w tym filmie. Chciałem się z Wami pożegnać. Jak widzicie, nic tutaj nie ma. Jedynie co to pełno kapsli. No ale czego się spodziewać. Generalnie fajna, fajna zabawa, fajna przygoda. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie z poszukiwań z Stowarzyszeniem Templum. Widzimy się w środę. Trzymajcie się. Cześć.